Czy ty lubisz oglądać filmy o miłości albo komedie romantyczne?
Kocham, ja jestem naprawdę ogromnym fanem i naprawdę zapytasz kogokolwiek, któregokolwiek z moich eksów, co, jakie filmy najbardziej uwielbiam oglądać, to są właśnie y, filmy romantyczne. Uwaga, w okresie świątecznym nie obejrzysz u mnie nic innego, tylko filmy świąteczne. Choćby nie wiem, jak były przelukrowane, y, kocham włączać takie właśnie filmy i seriale. Bardzo lubię y, filmy, seriale z takim motywem śledztwa, takie trochę thrillery psychologiczne. Też bardzo lubię. Nie lubię horrorów, bo one mnie nie po, y, bardzo źle stymulują. W sensie takim, że boję się tego, ja mam... Y, jestem wysoko wrażliwcem i ja potem tak to do, do siebie przejmuję, że ja się mi się potem śni, bo, bo mój mózg jakoś sobie to wszystko prze, przeinacza i po prostu puszcza mi potem takie sny. Odkąd też, wiesz co, jakiś tak jestem bardziej świadomy takiej trochę duchowości, bo ostatnio zacząłem medytować i, i jogować, więc tak, mówię to ja, roztrzepany Qczaj, ale mi to bardzo, bardzo pomaga. I jak zobaczyłem, że takie horrory i taka negatywna energia jedynie mnie sprawiają, że jestem bardziej rozedrgany, to, to raczej wyłączam. I, ale są też takie filmy, które powiem szczerze, że na przykład chcę obejrzeć. Lubię takie, takie czasami, wiesz co, horroro, thrillery pod komedię wpadające. Nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi, że takie troszkę prześmiewcze. To takie lubię.